No, mamy godzinę, kochani, piąta zero osiem. Proszę, jakie piękne niebo. Jakie piękne niebo. Lampy świecą jeszcze, ale zaraz zgasną. O. A ja kotkom dałem tutaj cztery saszetki. O, dwa są. Kicie, kicie. Dwa są tylko. No, lisowi wczoraj kości ze skrzydełek przyniosłem i złożyłem tutaj, ale czyściutko. Nic nie ma. Nic nie ma. Wszystko zjadł. No, nie ma szramka, nie ma bambusi dzisiaj. Jest tylko Czaruś, który całą noc był w pokoju. O, a o piątej na dwór wypuściłem owieczkę moją. Jaki piękny, jaki piękny jest nasz kraj. No, wczoraj miałem jechać ze szramkiem do weterynarza. Już szramka miałem w klatce złapanego. Deszcz padał, zamówiłem taryfę, znaczy zadzwoniłem na taryfę znajomego, który taniej mi bierze, a on mówi, że on właśnie w teren jedzie na dwie godziny. No to akurat w teren dwie godziny to do jedenastej, a jedenasta to weterynarz zamyka. No i dzisiaj pojadę. Dzisiaj spotkałem go na mieście. Powiedziałem, że o dziewiątej będę chciał jechać. No. Także mam nadzieję, że pojadę. Filmik zrobię. Czaruś, kiciulka. No, najadł się kicie. Już, już przyszedł tutaj za mną.
No tylko jeden. Jeszcze sprawdzę moje zapasy, które mam tutaj ukryte. Zobaczę, czy jest puszeczka jeszcze jedna, czy nie ma. Jest. Jest. No. Piękne niebo. Zaraz sprawdzę, ile napadało wczoraj. Mam w ogrodzie Miczurina deszczomierz. No, kiciulka. No, bo mi pod nogi wejdziesz. Idziesz ze mną? No, ale nie pod nogi, bo cię mogę nadepnąć. No i ogród Miczurina już się budzi ze snu zimowego. Zaczynają listki wypuszczać. No jeszcze trochę, jeszcze miesiąc i będzie wybuch kwiatów. O, tutaj mam schowany. Muszę wejść. Dobra, jest. Ile napadało? O, czyli wczoraj nie padało. Kochani, wczoraj nie padało. Przedwczoraj miałem dwadzieścia siedem milimetrów, a wczoraj miałem siedem i pół milimetra. No, a wczoraj do dzisiaj nie padało, czyli nie ma. No dobra. No muszę teraz zejść, żeby się nie wywrócić.
O, dobra. Nie połamałem się. O, Czaruś, kiciulek. Już przyszedł za mną. Przyszedł Czarulek. Tutaj burasek, nie wiem. To nie jest gacuś. Jakiś burasek. Jest tu cztery buraski, kurcze. Jeden jest gacuś, babciusia, a dwa nie wiem skąd się wzięły. No. Samochód przyjechał, pieczywo przywiózł. No. I tak życie się zaczyna. I tak się zaczyna dzień. Kochani, nowy dzień. Dzień, który osiemnastego, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.